Kochani, po raz kolejny jesteśmy w Markach, po raz kolejny na finale sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. 33 raz w całej Polsce, 20 raz w Markach. Przez 20 lat właśnie nasi wolontariusze, osoby, które są zaangażowane w przygotowanie tej imprezy, działają, żeby również w Markach finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy się odbył i jak pokazuje dzisiejsza impreza, jak pokazuje dzisiejszy dzień, to się udaje, a to się udaje dzięki, tak jak powiedziałem, bardzo dużej ilości osób, które przez kilka miesięcy pracują, żeby ten dzisiejszy finał przygotować. Licznej rzeszy wolontariuszy, wszystkich ludzi dobrej woli. Witamy, pozdrawiamy. Widzicie Państwo, ile osób tutaj się kręci, ale również dzięki Państwa zaangażowaniu. To wiele osób z Was pyta, czy będzie finał, jak będzie wyglądał, więc niezmiernie się cieszę, że po raz kolejny, po raz 20 w Markach udało nam się spotkać podczas tego finału i dzisiaj grać.
Mamy 136 wolontariuszy na terenie MCR-u oraz w Markach, więc te 136 to jest głównie w Markach i 14 u nas w sztabie. Pracujemy w różnych miejscach. W całej szkole, łącznie z basenem, z halą dużo się dzieje atrakcji. W szkole podstawowej numer 2 na Szkolnej, przy ulicy Szkolnej 9 był turniej tenisa stołowego. To się dzieje dzięki wolontariuszom, którzy pracują rzeczywiście od października. Jeszcze będziemy kilka tygodni pracować. Tutaj naprawdę gorące, gorące podziękowania dla nich, bo oni to robią, niektórzy z nich już po raz 20.
To jest niesamowite, że dochodzą nowe osoby. Niedawno dzieci, które chodziły z puszkami, angażowały się w taki sposób z rodzicami, dzisiaj są wolontariuszami, dzisiaj organizują, są częścią sztabu, są odpowiedzialne za poszczególne sekcje i to pokazuje właśnie, że przez wiele lat wiele osób z nami w naszym sztabie mareckim działało. Wielkie, gorące podziękowania za to, że jesteście wszystkim firmom, wszystkim wolontariuszom, wszystkim osobom zaangażowanym, powiatowi wołomińskiemu, który po raz pierwszy gra z nami, ale każdej osobie, która przyczyniła się, że dzisiejszy dzień jest tak wspaniały. Maria, na twoje ręce wielkie podziękowania dla was wszystkich, dla wszystkich wolontariuszy. Trzymajcie się, wielkie podziękowania.